Damn, jeszcze jak ile hajsu się sypie. To jest chyba skarb postaci czy coś. Czy coś. Dobra, coś tam, czy coś. Na hita. Okej. Come on. Ale ja mam resp serduszek, to spoko. I to jeszcze nie tutaj. No zostaw mnie, nie, nine! A, na szczęście może tylko trzy ciosy wyprowadzić, pało. No serio, będziesz mnie tak targać po całym tym. Jezu. I Jack Sparrow wie, czego chce, rzeczywiście. Ja wiem, czego chcę się pozbawić przytomności. Przynajmniej. Co najmniej. Czy coś. 1,5 miliona. Przez chwilę nie wiedziałem, co kliknąć szczerze. Ej! Nie wiedziałem, co kliknąć, ej! Chodzi o to, że żeby przejść level, musimy doszczętnie wszystko pozbawić stanu używalności. Tak, zepsuć po prostu. Mieczem. Mieczem. No jakoś tak psujemy, to można się wspiąć. Jak już tak psujemy, to się wespniemy tutaj. Tak, by the way. BTW. No, brawo Barbosa. Jesteś kretynem. <laughs> Skoczył za mną. LOL. Ciekawe. Gdzie są moje puchary? Dawać puchary. Dobra, zajmijmy się może tym, co mamy zrobić. Wait, what? Ciekawe jak. Co za problem? To jest tylko sześciu, come on. Raz, dwa.
Rzucaj tutaj. Brawo, teraz tu. A, po jednym rzucie, no dobra. Jak tam wolisz, ziomuś? Gin, gin. Oh yeah. O, tu, tu, tu. To jest to spoko. Wchodzi na mnie to tu, wychodzi tam. Lololololo. No nie chcę krzesła! Nie rozumiesz? Nie rozumiesz ty? Gin. Wszyscy gincie. Gin od miecza. <clears throat> To, żebym się naskakał. No, szajse! No, Barbosa frajerze! Zasrany. A, czyli jednak to musiał jeszcze zepsuć. No nieważne. Czyli jestem debilem. A, to było do przewidzenia. Wytyfy! Okej, myślałem, że... No nieważne. Nie jestem niezniszczalny podczas kręcenia korbą? Damn, jest dziwne. Nie! Ta? To pysznie. O! Gdzie jesteś jeszcze do zepsucia? Zaraz mi coś tu trafi. Dobrze, już sobie beczkę wykopałem. Cholera. Rzucaj. O, trafi mnie! Szlak, jasny. O, jesteś debilem, dobra. Shit, shit, shit! Yeah! O! Dobrze, Y. A kto pociągnie za wajchę? 100 lat. Dobra katapulta swoją drogą. Ten syrena na rękach nosi, a przecież ona nogi miała w filmie. <clears throat> Oj, aj! No i co, ja chcę czarnobrodego już. Hiszpańskie dziedzictwo. Nie, nie chciałem się przejęzyczyć specjalnie. Korsarz Barbosa. No, korsarz, a nie śmiertelny. No to było trochę bez sensu. Trochę bez sensu, Ja, 2 miliony, mamy 3 miliony. Potęga wąsów. Czy coś. <laughs> Ile klocków? 3. Poziom ukończony. Prawdziwy pirat. O! Po raz pierwszy w grze mamy wszystko z kompasu. To dużo łatwiej, bo nie będę musiał do wody potem. No. No i fajnie w sumie. Ciekawe ile trwa odcinek. Nie, nie będę jadł płatką, będzie strasznie hałasować. <clears throat> I you spin me right round, baby, right round. Na stówę będą copyrighty, right round. Czy coś takiego. Copyright jak nic. Nie, jeszcze tyle klocków nam brakuje. Ciekawe, co z tego będzie, Boże. Jak będę miał 100%, to nagram wam odcinek. Bo zobaczycie, co tam jest. No, sam sobie jestem ciekaw, bo nie mam pojęcia. On krokodylu. <clears throat> Okej, tu można gdzieś wejść? Tak, nigdzie. Też dobra opcja. I skarb razy 8! Niech mnie szlag trafi. Dodatki. Jeszcze raz. 2, 3, 4. 3, 4 te kapeluszowe. Raz. To było raz. Boże, ten, starałem się o copyright, tu nic nie ma już. Wolę sprawdzić. <clears throat> Nope. Wynik razy 192! Niech to pała trzaśnie i patrzcie. Już mam milion. <laughs> O Boże, jak epicko. Sri Sumbaji głosuje na Sri Sumbajiego. <clears throat> Sri... A, Boże. Sri Sumbaji! Mam chrypkę, mam trochę zasrane gardło. Co?
Tak, będę to teraz robił. O, wszystkie równo macie. Gin, cholera im przeszkadzasz, frajerze. Niech to pała! Jesus Christ, nie bijcie mnie wszyscy. O, arg! Won. No won do góry, pało. Z powrotem. No serio? Serio, gro? Ja se tu pięknie ląduję, mnie w dupę, ty psztryje. Ty psztryje, cokolwiek to miało być. Fuck my life! Gin, frajerze. Gin, jesteś frajerem i przez ciebie nic nie wychodzi. Chodź tu, geju. Nie, nie bij mnie, po prostu masz być do kupienia. Sprzedaj się. Tak, bo jesteś tani. Hiszpan, Sriszpan, w dupie tam. O, dalej jest ten, Davy Jones jakiś tam. No było równo, jak w ruskim zegarku, ale... Jesus, wszyscy chcą mnie klepać. Usrajcie się na twarz. Jest równo. Nein! Gin za karę, że nie jest równo, będę to próbował poza wizji, dobra. Poza wizji, poza wizją. To było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie fajnie, to się się podobało. Ja się z wami żegnam. Na razie!